Moduł Workflow w systemie enova365 to niezwykle potężne narzędzie, które ma na celu automatyzację oraz optymalizację procesów finansowo-księgowych w firmie. Dziś przyjrzymy się, jak odpowiednio skonfigurować ten moduł i wykorzystać jego pełen potencjał, aby usprawnić pracę działu finansowego i księgowego. Czym zatem jest moduł Workflow w enova365? To zaawansowane rozwiązanie, które umożliwia tworzenie i zarządzanie przepływami pracy w systemie. Dzięki niemu możliwe jest zautomatyzowanie powtarzalnych zadań, co pozwala na kontrolowanie procesów biznesowych oraz zwiększenie efektywności pracy zespołu finansowo-księgowego. Jakie są kluczowe funkcje modułu Workflow? Przede wszystkim automatyzacja procesów, a także definiowanie ścieżek obiegu dokumentów. Moduł umożliwia przydzielanie zadań i odpowiedzialności oraz monitorowanie postępu prac, a także raportowanie i analizę efektywności procesów. Aby móc w pełni wykorzystać potencjał modułu Workflow, należy rozpocząć od odpowiedniej konfiguracji. Pierwszym krokiem jest zdefiniowanie procesów finansowo-księgowych, które chcemy zautomatyzować, takich jak obieg faktur zakupowych, zatwierdzanie płatności czy rozliczanie delegacji. Po zdefiniowaniu procesów przychodzi czas na tworzenie schematów Workflow. Wchodzimy do modułu Workflow, wybieramy opcję Nowy schemat, nadajemy mu nazwę oraz opis, a następnie definiujemy poszczególne kroki procesu, warunki przejścia między nimi oraz przypisujemy odpowiednie role. Nie zapominajmy również o konfiguracji powiadomień, co jest kluczowe dla efektywnego wykorzystania modułu. Dzięki odpowiednim powiadomieniom e-mail, użytkownicy będą mogli szybko reagować na przydzielone zadania. Integracja z innymi modułami enova365, takimi jak księgowość, kadry i płace czy ewidencja środków pieniężnych, zapewnia płynny przepływ informacji i dokumentów między różnymi działami firmy. Po wszystkim etapie konfiguracji, moduł Workflow może znacząco usprawnić procesy finansowo-księgowe. Możemy na przykład zautomatyzować obieg faktur zakupowych poprzez automatyczne rejestrowanie faktur, ich przydzielanie do odpowiednich osób, proces zatwierdzania i automatyczne księgowanie. Kolejnym przykładem jest proces zamykania okresu księgowego, gdzie automatyczne przypomnienia, generowanie listy zadań oraz weryfikacja poprawności księgowań znacząco przyspieszają i ułatwiają pracę. A w przypadku delegacji, możliwość składania wniosków online oraz automatyczne generowanie zaliczek sprawia, że cały proces staje się prostszy. Korzyści płynące z wykorzystania modułu Workflow to m.in. zwiększenie efektywności pracy poprzez automatyzację, lepsza kontrola nad procesami, a także redukcja kosztów. Dzięki zautomatyzowaniu procesów możemy być pewni, że działania są zgodne z regulacjami i standardami księgowymi. Oczywiście, wdrożenie modułu Workflow może wiązać się z wyzwaniami. Kluczowe jest dokładne przeanalizowanie istniejących procesów oraz przeszkolenie pracowników z obsługi nowego systemu.
Warto również wdrażać moduł stopniowo i regularnie oceniać jego działanie w oparciu o zebrane doświadczenia. Podsumowując, moduł Workflow w enova365 to narzędzie, które może znacząco usprawnić procesy finansowo-księgowe. Odpowiednia konfiguracja prowadzi do oszczędności czasu, lepszej kontroli nad procesami oraz redukcji kosztów. Jeśli chcecie wdrożyć ten innowacyjny system w swojej firmie, warto skorzystać z pomocy doświadczonych specjalistów, takich jak zespół neoSmart, którzy pomogą Wam na każdym etapie tego procesu. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.